Pani burmistrz Bożena Teresa Zwolińska, udzielam głosu. Dzień dobry, witamy panią.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałam może odpowiedzieć panu Wawulskiemu w sprawie ryb i wędkarzy. W niedzielę 31 lipca w godzinach popołudniowych po godzinie 19 zadzwonił do mnie kierownik referatu do spraw zarządzania kryzysowego, który poinformował o telefonie dyżurnego Straży Pożarnej. Dyżurny przekazał informację mieszkańca Bielska Podlaskiego, że zbierająca się wskutek opadów woda w zbiorniku przy Łysej Górce może uszkodzić jaz, urządzenie hydrologiczne piętrzące wodę. Woda się przelewała i mogły powstać duże szkody. Woda miała się wylewać ze zbiornika, co już w przeszłości się zdarzało. Proszono o interwencję i obniżenie poziomu wody. W weekend były duże, ciągłe opady deszczu. Była nawałnica. W niedzielę urząd jest nieczynny. Zadzwoniłam zatem do jednego z pracowników gospodarczych, który odebrał telefon, mógł nie odbierać, ponieważ był to dzień wolny. I poprosiłam, żeby jeżeli jest to możliwe, obniżył poziom wody. W tym czasie padał deszcz. Pomimo iż był to dzień wolny od pracy, pracownik zjawił się przy jazie. Woda napierała. Udało mu się podnieść zasuwę. Nie była to łatwa sprawa. Później, jak mi mówił, bolała go ręka, ponieważ jest to ciężkie urządzenie. Woda lała się górą, było zagrożenie dla konstrukcji hydrologicznej i dla ludzi, również dla niego. Później zastanawiałam się, co ja w ogóle zrobiłam, ale dzięki Bogu nic się nie wydarzyło. Człowiek wrócił do domu szczęśliwie. Należy podkreślić, że wędkarze w celu spiętrzenia wody na zasuwie bez zgody miasta układają dodatkowo na pół metra wysokości deski, co powoduje wzrost zagrożenia wystąpienia wody z brzegów, uszkodzenie urządzenia piętrzącego wodę, czyli jaz, i powoduje to utrudnienie prowadzenia działań interwencyjnych w razie potrzeby. Wędkarze bezpodstawnie spiętrzają wodę. Jeżeli będzie burza i będą duże opady deszczu, będziemy zastawkę otwierać. Mając na uwadze i dobrych po prostu naszych, dobro mienia. I teraz na marginesie chciałam powiedzieć, że miasto nie wyraziło zgody na zarybianie. Nie było takiego wniosku, przynajmniej ja nie pamiętam, ze strony Polskiego Związku Wędkarskiego. Nie ma zawartej umowy na korzystanie z tego zbiornika, w której byłyby określone prawa i obowiązki stron, w tym również Związku Wędkarskiego. Zarybianie zbiornika przez wędkarzy następuje na własne ryzyko. I tyle mam do powiedzenia, jeżeli chodzi, to był stan wyższej konieczności i tyle mam do powiedzenia, jeżeli chodzi o to wydarzenie z dnia 31 lipca.